Tu mamy drzwi wejściowe. Wchodząc do mieszkania, na lewo garderoba, na wprost salon, drzwi do kuchni, dalej są drzwi do Julki pokoju, łazienka i pusta ściana. Wchodzimy do garderoby. Garderoba ma się tak, nie zważaj na bałagan. Mhm. Tak, do samego sufitu. I garderoba ma taki wzór. Wychodzimy z garderoby. Kierujemy się do salonu. Tak się ma salon. Tutaj ma być docelowo telewizor, jakaś malutka ława, kanapa, tam komódka. Tu ma być stół do jedzenia. I teraz z salonu patrzymy na kuchnię. Na razie tu stoi telewizor. Tak się ma kuchnia. To jest taki blat barkowy, ala blat roboczy, teoretycznie. Okap.
Dwie szklanki mąki.
Drzwi wyjściowe z kuchni. Lodówka. Tu jest burdelownik na razie taki. Docelowo ma być mikrofalówka.
Od razu do mąki.
Wychodzimy z kuchni. Kierujemy się w stronę pokoju Julki. Tutaj cichutko. Tak się ma pokój Julki.
I przesiewam mąkę.
I tu mamy łazienkę.
I niskich obrotach
Łazienka.
Wlewam masę jajeczną też.
Tak. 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 No i taki słupek wymyślony, ale żałuję, że wymyślony. I patrzymy z kuchni. I